Siemaneczko, widzę, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry o nazwie Minecraft, oczywiście w modzie o nazwie Przetrwanie plus Orki. A więc w poprzednim odcinku zrobiliśmy ten grappling hook, którym możemy się właśnie przyciągać i, i właśnie wchodzić na wysokości. Um, no i to było mniej więcej dużo, <laughs> ponieważ jeszcze zdobyliśmy trochę ametystu, zdobyliśmy boar saddle, czyli do dzika.
Never trust an elf.
I w tym odcinku chciałbym może zdobyć jednego takiego dzika, bo myśmy chyba nawet skórę?
For honor.
Nie, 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 ale mamy, mamy chociaż grappling hook, który mogę tam dojść. Dobra? <laughs> To jest epickie, naprawdę.
Never trust an elf.
To jest moja, moja ulubiona rzecz, która chyba mogła być dodana do tego moda. Ale tak, ja bym wszedł może tutaj, ale najpierw ten. Najpierw bym sobie zobaczył, ale co to było? Um, to był to. To jest taki guidebook, to jest ten sam. Nie wiem, dlaczego kupiłem guidebooka od wtedy tego gościa, ale myślałem, że coś fajnego mi to da, ale okej. Okay. O kurde, jestem...
Omen.
Jezus, Filip, uważaj. Dobra, mamy tutaj taką górkę.
You will be remembered.
Jak mówiłem, chciałbym megaśnie znaleźć w tym odcinku jakiegoś dzika. Tu przepalać. <laughs> Przypomniało mi się teraz. Um, ale okej. Okay. Um, co chciałbym przed? Chciałbym to zrobić. Jak to się robiło? Potrzebujemy drugiego bloka. Takiego i dwa żelazne blo- bloki. Potrzebujemy osiemnaście żelaz, żelaza, sztabek żelaza. Potrzebujemy... Czekajcie, możemy też zrobić blok. Jak się robi blok? Czy możemy też zrobić T N T?
You will be remembered.
Tylko potrzebujemy ten dziwny mechanizm. Mi się wydawało, że mamy go, ale...
We must keep going.
Mi się wydawało, że mamy, mieliśmy mechanizm. <laughs> Tak szczerze, ale niech będzie, że zrobimy. Mechanizm jak się robi? No z tych rzeczy, okej. Ale mamy mechanizm. Teraz tylko trzeba zabić pająka. Wtedy co możemy zrobić? Bo ja nawet nie wiem, <laughs> co ja chciałem, to coś. Spawn Mining Explosives, to są te. Ja nie wiem, co to robi, jestem ciekawy. Troszeczkę jestem ciekawy. Możemy w trakcie tego yy, pójść, zacząć przepalać to, prawda? Ale powinny jakieś pająki się respić. Mamy Endermana. To nie pająk, myślałem, że tam jest pająk. To jest ten dziwny coś.
Nie, ma, nie mam pomysłu. Sztabka nederytu. O, co to jest spoko. <laughs> Ale nie mam pojęcia. Jak robi się bloki w Minecrafcie? Natura to jest broń, nie natura, ale okej. Dwarven Battle Horn. A, czyli żebyśmy za zaczęli walkę jakąś z tymi... Czego potrzebujemy? No, szkieleta tylko. Ale jak zrobić taki ten blok darnią? Co? Tu gdzie to jest? Jakby ja nie mam pojęcia.
For honor.
O, tu! Wbudowa niby. No to zrobimy sobie. Yy, teraz, czego nam brakuje?
For honor.
Tutaj potrzebowaliśmy tylko jednego. Jednego bloka. Możemy zrobić yy, Heavy Axe lub Berserker Axe w tym momencie. Możemy zrobić możemy zrobić jeden ten. I teraz możemy pójść i zrobić to albo to. Co będzie Berserker Axe lub Heavy Axe? Zróbmy Heavy Axe. Co to robi? Czy to jest do walki, czy co? To jest chyba do... Dajcie mi coś do walnięcia. To powinno dosyć być dobre, bo dużo surowców potrzebowałem do zrobienia tego Heavy Axe'a. Jezu, jak ja kozacko wyglądam. O, to kozacko wygląda. Chociaż trochę gównianie z pierwszej osoby, ale jak tak byśmy grali, to, to o wiele lepiej. <laughs> Dobra, czas na przykład zabić pierwszego naszego or... Co to jest? Gigant. O kurde, zrobił go na dwa hity, gdzie nasza poprzednia broń ma jakieś pięć. Dobra, to jest o wiele lepsze. Giń, giń. Ja walę. Dobra, nie, spokojnie, okej? Wytrzyj bombę. Ja cię nie biłem. Ej, ja naprawdę wytrzyję gdzieś bombę twoją. Ja, ja nie walczę z tobą, <laughs> nie? To jesteś zbyt wielki dla mnie. Że jak on mi zabił jednym hitem prawie. Patrzcie na to, widzę. Pyk i to go atakuje.
For honor.
Pa, bang. <laughs> Może, jak możemy to zauważyć?
For honor.
Patrzcie na to.
An elf.
O kurczę, no to jest trochę słabo, nie powiem, że nie.
Gdzie jest mój Heavy Axe? Tu jest! Dobra, <laughs> gościu. Jezu, jak on tak daleko spadł? Ja nie mam zielonego pojęcia. Ale no, tu mamy dużo tych, ale po drugie też trochę to się strasznie, żeby zejść, ale niech będzie. Okej, jesteśmy na dole. Lecimy, dobra. Musimy nasz, nasz jakby główny cel, zdobycie jakiegoś może złota i trochę żelaza, bo potrzebujemy, a więc dobra. Mm. Musimy wyrzucić jakiś Berserker Berries, to jest najsłabsze kurde coś na świecie. Ale okej, musimy tędy przejść. Musimy patrzeć, czy gdzieś nie ma tru-, trujących zombiaków. O, mamy cave'a w końcu. Jezu. Naprawdę długo, długo szukałem jakiegokolwiek. Otóż to cave'a, ale będziemy bogaci. My będziemy bogaci teraz, żeby nie spaść. Okej. Nie, nie użył aż tak dużo teraz tego hooka, bo, bo ja się boję, że ja umrę, a ja nie chcę umrzeć tutaj. Zero śmierci, oczywiście, ani razu jeszcze nie umarłem na tym modzie. To chcę cały czas nie umrzeć, to jest hardcore oczywiście. Gramy na hardkorze. Dajmy lepiej tego hooka za, za dużo, bo, bo to się może... Let's go! Diamenty, diamenty! <laughs> O mój Boże! Mamy to. Czekajcie, tylko to będziemy... O mój Boże. Jakie piękne to są diamenciki. Zbyt piękne. Dobra, na razie to bym wyrzucił. Mm, to jest... Jezu, mam... Dobra, z tego kupę zrobię. A, z tego to też kupę zrobię, gościu. Jakie dziwne coś. Czy warto tam zejść? Według mnie tak. Mogą być tam diamenty. Jest, są duże szanse, tak szczerze. Są duże szanse na diamenty. Jest sobie krasnolud, że przed orkami mnie obroni. Wszystko. O kurczę, jest, pro-, jest problem tak samo. Dobra, i let's go. <laughs> O kurde. Diamenty! Diaksy, diaksy, diaksy. Nie chciałem do lawy, prawie w lawę bym wpadł, wiecie o tym. Wiecie o tym. Diaksy! Jezu! Mówiłem wam, że to będzie... Po... Nie, nie, to trochę sus wygląda. Ja, ja się boję kopać w dół, wiecie. Okej, mogę tak zrobić. Okej. Wtedy już, już ten trzy diamenciki. Kilofik już jest do zrobienia. Mamy jeszcze tam diamenciki, tam. Tylko ja się kurczę boję, że mnie jakiś szkielet nie walnął, ani nic, bo ja nie chcę stracić wszystkiego, co w tym momencie posiadam. Jeszcze się rozejrzyjmy.
We do it for the Alliance.
To nie. Ty to zwalaj. Ciebie nikt tutaj nie chciał. Ale okej, chyba musimy przejść tym. Kurczę. Jakby co sobie zabudujemy. Jezu, widzicie to? Jakby już idzie na mnie zombie. Jakby cyk, lecisz, lecisz, lecisz. No. A, okej, dobra. <laughs> Okej, są tutaj. Piękne. Niestety tylko jeden. No cóż, życie. Blok. Ja, ja nigdy go nie widziałem. <laughs> O kurde. Teraz dopiero zauważyłem go. A, prześpimy się. Mi się wydaje, że to dosyć dobrze mi poszło na razie, ale musimy zrobić w końcu tą skrzynkę, bo ja się boję, że ja wszystko stracę. Na przykład nie, nie muszę trzymać w swoim ekwipunku ciągle diamentów, prawda? Yy, więc idziemy teraz ten, ponieważ kurczę, na razie coś z pochodniami coś chciałem zrobić, pamiętam. Ej, mogę zrobić to i, i to, a to, to. O kurczę. I mogę zrobić T N T Explosives.
Never trust an elf.
Okej. <laughs> Ja nie wiem, co to zrobi, ale jestem ciekawy tego. Spawn Mining Explosives. Nie chciałbym umieścić. Możemy to umieścić. Okej. Ja tego na razie nie użyję.
Never cross a dwarf.
Ale co musimy zdobyć? To trochę drewna. O, mamy więcej gearsów, które nam się bardzo przydadzą. I wiem, wiem, możemy też zastąpić. Możemy zdobyć konia. Bo tak szczerze teraz się mi przypomniało, że mam ten normalny siodło. Mi się wydaje, że tak on musi jeszcze mnie... Jak? Jak mnie nie kochasz? Musisz mnie kochać. Nie, musisz mnie kochać.
Musisz mnie kochać. Jakby, no ile razy? O, dziękuję w końcu. A można mu to dać? Nie. <laughs> A to można. Dobra, a jak to? O, let's go, patrzcie na to. <laughs> Epickie. Dobra, czyli to jest nasz koń. Jest, mamy cały czas to. Tak, ale świetne uczucie to jest. Czyli mamy swojego własnego konia. Let's go. Nie, nie po to przyszedłem, ale, ale tak spoko. On będzie sobie tutaj siedział. Bęk, będziesz do tego przyczepiony. I lecimy drewno zebrać. A tu będzie skrzynka. T N T, cyk, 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 cyk. Wszystko to leci. Może nie chleb, ale... Ale tak, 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 zapomniałem o ważnej rzeczy. Yy, podpalić mi to surowe żelazo. <laughs> Żelazo na pewno. Diamenciki lecą. Leć, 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 leć. Leć, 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 leć. No, wyrzucimy większość rzeczy. Cyk, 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 cyk. Okej. Na razie cyk. Chlebek idzie ze mną. No i ja sobie tak będę robić. To tylko jeszcze cyk i mi się wydaje jeszcze trzy, żeby zrobić blok. I po co nam był blok teraz? Jeszcze raz. O, gość. A, dowiemy się, jak będziemy mogli go, jak będziemy mieli bloka. Po tym, jak zrobię bloka, zakończam odcinek. Yy, bo tak. <laughs> Już godzinę nagrywam. Okej. Blok złoty, blok złoty. O, tu mamy. Mm, one-handed axe i... O, Steam Hammer chciałem zrobić. To możemy zrobić. Tylko potrzebujemy to. Musimy zrobić dwa bloki. Raz, dwa. Teraz lecimy. Okej. Nie, chcieliśmy Steam Hammer teraz. Dwa gilsy. Okej, lecimy. Yy, I dwie sztabki. Nie. Okej, ty już się przestań przepalać. <laughs> My potrzebujemy teraz żelazo, nie ciebie. Okej. Surowe. No dlaczego? Pal się, pal. Okej, lecimy. Bang, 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 bang. Pyk. Let's go. I Steam Hammer. Let's go. Mamy to. Je.
Co to było? Pierwszy w oko, dawaj, no chodź. Uhu. Okej, czyli to co jakiś czas. To wydaje mi się gorsze niż yy, Heavy Axe. Więc no. O, to czasem tak robi. To nie jest najlepsze, ale, ale jest spoko. Chciałem po prostu zobaczyć, jak to działa. Zobaczyłem. Um, nie, nie, ale to wygląda i tak spoko, to tak, a to tak. To jest ta sama animacja, ale z innym tym. Ale no, dobra, surowe żelazo. Sobie możemy prze-, poprzepalać inne rzeczy tutaj, przykład to. Leci tutaj. No, a więc ja bym odłożył przed... Okej. Ja bym odłożył wszystkie te rzeczy z powrotem tutaj. No i mi się wydaje, że zakończę ten odcinek. Bo tak, bo musimy. Dobra, a więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.